Cześć, yy, witam Was kubas jeden jeden dwa dziewięć. Yy, w następnym odcinku yy, Co, Jak, Dlaczego yy, w serii F P S Creator. I dzisiaj mam zamiar pokazać Wam, yy, jak zrobić waypoint. Waypoint, czyli yy, to, to za chwilkę Wam powiem. Yy, trochę pobawimy się ze skryptami. Yy, kto się pobawi, ten się pobawi. Yy, Popatrzymy sobie też na opcje postaci i spróbujemy zrobić respawn broni. Więc dobra, zaczynajmy. Yy, więc może najpierw yy, zróbmy sobie budynek. Klikamy Prefabs, Add New Prefab i pierwsze bunkier Ralge. Yy, wciskamy tutaj gdzieś, o na przykład tutaj. Proszę, jak ładnie nam zrobiło. Teraz klikamy na... Yy, tak, zrobiłem sobie może od początku, czyli pierwsze waypoint. Później będziemy robić opcje postaci i zobaczy się co jeszcze. Aha, jeszcze miałem wam jedną, ale to teraz wam pokażę. Klikamy na Entities, Add New Entity, otwieram sobie Sci-Fi, Furniture A i wybieramy terminal D. Zmieniamy z Dynamic na Static. Mówiłem w poprzednim odcinku co i jak, czyli Y. I co do obracania, i chciałem wam coś tu jeszcze dodać. A więc obracać, jak wiemy, możemy R-ką, ale oprócz tego obracać możemy też niestandardowo klawiszami u góry od jeden, jeden, już widzimy, że możemy pochylić, dwa w drugą stronę, trzy to jest akurat y, zwykłe, cztery w drugą stronę, pięć możemy na boki, sześć w drugą stronę, no i tyle, i do sześciu dochodzi. No i teraz na przykład możemy sobie zrobić jakiś niestandardowy, czyli w bok i do przodu, jest wykrzywiony. U oczywiście daje, podwyższamy, tak żeby było na poziomie i możemy kliknąć sobie na przykład tutaj, zostawić tu. No. No i to chciałem wam powiedzieć tak jeszcze na szybko z ostatnich rzeczy.
A teraz przejdźmy do tych waypointów. Tak, klikamy Add New Entity. Yy, Characters w sci-fi. All Unarmed, czyli taki, który nic nie będzie nam robił. I postawiamy go, powiedzmy, mm, tutaj. Dobrze. I teraz tak, y, próbujemy się nad nim ustawić tak gdzieś centralnie, o tak, no powiedzmy. I tutaj z górnego menu narzędzi wybieramy Create New Waypoint. Widzimy, tutaj taka gwiazdka się nam pokazała. Klikamy na nią lewym przyciskiem myszy i przeciągamy ją. Tak, spróbujmy nad, dokładnie na naszego gościa. I teraz tak, do tego momentu wszystko jest proste. I ja miałem od tego momentu duże problemy, ponieważ w różnych poradnikach, zwłaszcza na przykład na angielskich stronach, nie mogłem po prostu rozkminić tego, jak z jednej gwiazdki robi się druga gwiazdka. Ale jest to bardzo prosta rzecz i już ją, już się jej nauczyłem. Więc tak, żeby zrobić gwiazdkę, czyli tor taki, od tego toru do tego będzie nasz gość szedł, to wystarczy kliknąć na gwiazdkę, kliknąć na gwiazdkę i, klik, i przycisnąć Shifta. Yy, Shifta i gwiazdkę. O tak. Sorki. Czyli naciskamy Shift i na gwiazdkę. Shift i na gwiazdkę. Shift i na gwiazdkę. Jest to dosyć proste, więc myślę, że nikt nie będzie miał problemów. Shift i na gwiazdkę. Jest. Dobra. Rozciągnijmy sobie to gdzieś tak. Shift i na gwiazdkę. To nie ta gwiazdka. O, powiedzmy tak. I on będzie tak. Jeśli zacznie się gra, to on tak. Przejdzie sobie tu, pójdzie tu, tu i tu. No dobra. To było... To na razie jest z waypointa tyle. I teraz ważna rzecz. Waypoint Ending Mode. Znaczy ja to nie wiem dlaczego, ale tak klikam. Oj, sorry. Nie wiem, czy to się powinno tak klikać, chyba że na końcu, jak się skończy map, skończy się zrobienie z tego waypointami, no to nie wiem, czy nie powinno się właśnie kliknąć Waypoint Ending Mode. Yy, Albo gdy chcemy zacząć w ogóle pracę, gdy chcemy teraz, na przykład kliknijmy sobie jeszcze raz na Air Ornament, widzimy, tak nam obraz szedł na dół. I teraz jeśli chcemy znów edytować y, te gwiazdki, to wystarczy, że klikniemy Waypoint Editing Mode i już teraz możemy edytować je. Wcześniej nie mogliśmy. No i dobra. I tyle. Dobra, już wracamy teraz normalnie. Mamy waypointa, tak y, chcieliśmy. I teraz zajmiemy się opcjami postaci, bo jak, jak już jesteśmy przy opcjach postaci, to proszę. Prawym przyciskiem y, można sobie tutaj porad, poradzę, polecam rozszerzyć sobie. O tak, gdzieś. I teraz tak, zacznijmy od najważniejszych. Y, tutaj name możemy sobie zmienić, nie musimy, ja zostawiam. Y, static mode tu nie może być yes, ponieważ wtedy on nie byłby interaktywny, czyli nie poruszałby się. Start, main i destroy to zostawiamy. Możemy zmieniać sobie main, ale to jest bardziej zaawansowane co do skryptów, więc na razie to zostawmy. Nic tu nie ruszajmy. I piszę has weapon, czy on będzie miał broń. No i możemy mu zmienić tutaj broń na dowolną. No ja mu mogę na przykład dać, bo i tak jest neutralny, mogę mu dać yy, powiedzmy pierwszy M P czterdzieści. Yy, tutaj piszę, ile on ma mieć amunicji. Po, yy, powiedzmy, że cztery magazynki. Yy, Rate of fire to zostawiamy. I tak, yy, spawn and start, czyli że się zespawnuje jak yy, zacznie się spawnować, jak my się urodzimy, czyli zaczniemy grać, to on się w tym czasie zespawni i będzie nam chodził. To jest jeszcze maksimum spawn, czyli ile do ilu spawnów on może się, ile razy on może się maksymalnie spawnować. I czy na przykład tutaj, czy po śmierci też. No i tutaj z tych, z tych ważniejszych rzeczy tutaj sobie zostawiamy i przechodzimy do statystyk. Tu piszę, ile on ma żyć. Zostawmy mu jedno. Ile życia ogólnie. To jest, dajmy sobie sześćset. Speed zostawmy. Hurfa zostawmy. No i dobra, i tyle. Damy teraz ważne Apply Changes, żeby się zatwierdziło. OK. Z opcjami postaci gotowe. Teraz, jak mówiłem, zróbmy sobie yy, respawn broni, czyli add new entity, generic, items, items i U Z I.
Postawmy sobie na przykład tutaj prawy i tak. Yy, spawn and start, tak, to musi być, bo inaczej by nam się nie pokazała. Yy, maximum spawn, tutaj ile razy będzie nam się spawnowała? Powiedzmy, że dziesięć. Ma, yy, tutaj jest tak. Czy po śmierci też ma się spawnować? Tak. No i tutaj yy, ustawiamy sobie czas, o ile się nie mylę. Na przykład trzydzieści. Dobra. Yy, I tutaj no i zostawiamy, więcej nie trzeba, to są jeszcze skrypty, ale z nimi się bawić nie będziemy, tak jak mówiłem. No i dobra, Apply Changes. Dobra, to mamy zrobione, żeby nie nam się spawnowało z, przez dziesięć, yy, dziesięć razy. I teraz następna rzecz to miałem wam pokazać skrypt tekstu. I możemy to wykorzystać tutaj, czyli markers. Aha, i jeszcze dajmy sobie od razu player start. W tym miejscu na przykład. Ok. Zjedźmy na dół. I tutaj trigger zone. I widzicie, że nam akurat tak niefortunnie wsadziłem, że nam nie trafi. No ale to nic. Wciskamy shift i przejeżdżamy jedną krateczkę, trzymając lewy. Teraz widzimy, że są, że trigger jest na dwie krateczki. Klikamy, usuwamy i teraz opcję prawy. Yy, <clears throat> tutaj jest main i w main klikamy tutaj. Już nam się otworzył script bank. I teraz tak, yy, ja wam ten skrypt yy, spróbuję, no nie spróbuję, na pewno będzie w opisie i będziecie mogli sobie go pobrać i włączyć tak jak ja teraz. A więc tak, y, ja sobie go teraz wybiorę. W, ten skrypt u was będzie miał y, nazwę tekst, y, kro, y, tekst kropka p l, więc będziecie, tak będzie się nazywał i trzeba będzie go skopiować do dysk C, program files, The Game Creators, F P S Creator Free, Files, Script Bank, do tego Script Bank. I tutaj będziecie musieli go skopiować. Ja sobie już go tu otworzę. Proszę bardzo.
Ja mam trochę dłuższą nazwę, więc nie patrzcie na moją nazwę, tylko wy będziecie mieć tekst kropka pl, który wam tam wrzucę, mam nadzieję, jeśli nic się złego nie stanie. No i dobra. To jest najważniejsze. No i teraz, teraz dajemy test level. Tak, żeby popatrzeć na końcowe efekty.